Wiesz co, Dawid? Mam dość, a ty?
Też.
Jedźmy na koniec świata.
Jedźmy. Sprawdźmy, co tam jest na końcu świata.
Jedziemy. Dzień dobry, witam serdecznie. Jedziemy na koniec świata. Kawka jest.
Cola.
Kola jest. Bez kawy nie ma zabawy.
Też kofeina.
Jedziemy!
Kofeina?
Awimbałe, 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 awimbałe. Naszym pierwszym przystankiem, zanim dojedziemy do końca świata, jest miejscowość Kiełbasy.
Kiełbasy.
I mamy tam ważną misję.
Idziemy szukać kiełbasy.
Dokładnie. Musimy znaleźć kiełbasę. Czy nam się to uda?
Nie wiem, choć się domyślam.
Czy w kiełbasach będą kiełbasy? A jak będą, to jakie?
I jakie to będą kiełbasy? Zaraz sprawdzimy to, czy w kiełbasach są kiełbasy. Jesteśmy w miejscowości Kiełbasy. No i szukamy tej kiełbasy, no co?
Gdzieś może będą, nie?
Gdzieś może będą, zobaczymy. To jest taka droga, miejscowość, w której wjeżdżając na trójce, wyjeżdżasz na czwórce i tyle. O, jest jakiś przystanek, może coś tam zobaczymy. Może tutaj, nie?
No jest jakiś przystanek. Wygląda trochę jak taki sklepik wiejski.
O kur... Patrz to.
O, co ty pierdolisz? Kiełbasy, kurwa.
Także, moi drodzy, znaleźliśmy kiełbasy, więc pierwszy checkpoint jest zrobiony, więc teraz jedziemy dalej, czyli do Bigosy i zobaczymy, czy tam będą bigosy. Come on!
Lecimy.
Jesteśmy w Bigosach.
Jesteśmy w Bigosach, ale tu nawet nie ma znaku Bigosy.
Tu nawet nie ma znaku bigos. O, są bigosy. No i szukamy bigosów, tak? A, świeci się stop. Niestety tylko kukurydza jest w bigosach, a więc mając kiełbasę z kukurydzą to my raczej nic nie zrobimy. Więc jedziemy dalej. Jedziemy na koniec świata.
Dotarliśmy.
Zrobiliśmy to.
To jest koniec świata. A za tym znakiem już jest fototapeta, tam po prostu nic nie ma.
Tam nic nie ma.
Nie można się przebić w ogóle. Zrobiliśmy to. Co dalej?
Nie wiem, jak już koniec. Koniec dojechaliśmy.
To koniec. To koniec. Po prostu koniec.
Nie wiem, kiedyś będzie trzeba znaleźć początek.
<laughs> Teraz idziemy znaleźć początek świata. No bo jak jest koniec, to musi być początek, nie?
Gdzieś musi być koniec.
Niestety ubikacja zamknięta na miejscu, więc trzeba szukać fajnego drzewka. W poszukiwaniu, ale tego nie będę nagrywał, dobra.
Brother,
Także moi drodzy, tak wygląda koniec świata. Jeśli spodziewaliście się czegoś innego, no to jak w życiu. <laughs> Nie spodziewajcie się. <laughs> Po prostu się nie spodziewajcie. Jest fajna miejscówka do chillu. Jak widać, motocykle tu przyjeżdżają. Tam można pięknie zjeść sobie w chatce, wypić coś dobrego. A my lecimy dalej, bo przygoda cały czas nas wzywa. Jedziemy, ja? Jedziemy.
Jedziemy dalej.
Muchy. Wertepy. Jesteś tu. Czy w muchach są muchy? Oczywiście, że muchy są w muchach. Jedzie z nami towarzyszka drogi. Jezus, ale tu część.
Zabieramy ją ze sobą.
Zabieramy ją ze sobą. Jesteśmy w miejscowości Muchy. I to jakby ta miejscowość ma nazwę adekwatną do tego, co tu się dzieje.
Tak jest.
Musicie nam uwierzyć. Muchy, kiełbasy, bigosy, no a przede wszystkim koniec świata bardzo nas wykończyły, więc byliśmy bardzo głodni. Podjechaliśmy więc do Wielunia i tam w pizzerii Farina zjedliśmy bardzo dobrą pizzę, a następnie pojechaliśmy na rynek, na centrum, by zobaczyć te urokliwe miasto.
Mieliśmy bardzo mało czasu, żeby tak naprawdę w pełni napawać się tym miastem. Patrząc na historyczne kwestie tego miasta, to jest nieprawdopodobne, ile się tu działo. Tutaj Kazimierz Wielki wybudował murowany zamek. Te miasto zostało zbombardowane w 75% 1 września 1939 roku. I takich historycznych kwestii jest tutaj multum, więc jak najbardziej zapraszam się zaznajomić. A więc z placu Legionów, z rynku, żegnamy się. Myślę, że to jest ten czas.
To było na tyle.
Wieluń uraczył nas jakimiś balonami.
Na naszym często
Na naszą cześć specjalnie balony.
zostawiają głośniki.
Także będą się bawić dzięki temu, że przyjechaliśmy. Cieszymy się, że możemy tutaj być, że Wieluńczycy, <laughs> mieszkańcy Wielunia tak bardzo nas kochają i lubią. No ale my się żegnamy, jedziemy już na Śląsk.
Wracamy.
Wracamy po prostu. Dzięki wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to co mają dawać? Łapki?
No woda.
Jakieś komentarze, coś? Te wszystkie pierdoły, bo to wiecie, algorytm YouTube'a.
Wszystko się przyda.
Jakby normalnie to mamy gdzieś. O, właśnie, musimy wracać do naszych fanów.
Tak jest.
Trzymajcie się, cześć. <laughs>
Już się nagrywa? No dobrze, dobrze.
Tak, coś się nagrywa. Z pająkiem na ryju? Zanim dojedziemy do zgadania do kamery właśnie. Normalnie gadasz, a jak masz do kamery na glazie,
Nie, ameba.
ameba umysłowa. Zanim dojedziemy...
Dlatego nie jesteśmy influencerami.
<laughs> Dlatego nie jesteśmy influencer w ogóle. Zobaczymy.
To się nagrywa! To się nagrywa!
To się już nagrywa, proszę państwa.
Widać, że tam koniec. Ale ten dzióbkowie całkiem, patrz, kurwa, teraz nie ma.
Normalnie ciupkowie.
Fascynujące zwierzę.
Fascynująca mucha.
Zwierzę, kurwa. <laughs> Fascynujące.
Fascynujące, proszę państwa.
Wow.
Nasza podróż w ogóle jest fascynująca, zauważyliście to, prawda?
Kiełbasy, bigosy, muchy.
Bigosy, muchy, matko błasko.
Końce świata. Cała ta wycieczka to koniec świata.